Serwus i to będzie dobry wszystkim bardzo gorący, bardzo serdecznie, ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy ponownie, słuchajcie, w Robloxa, tylko że dzisiaj, słuchajcie, jestem sama, to po pierwsze, a po drugie ja gram w jakieś Murder Mystery, słuchajcie, ja stwierdziłam, że to jest coś, kurde, jak mam tam wejść, o jakieś kurde pieniążki tego, no słuchajcie, nie mam pojęcia, o co w ogóle chodzi, ale w każdym razie, no nie wiem, ja po prostu nie mam pojęcia i jest ciężko, ale mam nadzieję, że damy radę. W ogóle tutaj ludzie jakieś piszą rzeczy po lewej stronie, na całe szczęście tego nie widać, ale to są niecenzurowane rzeczy i tu piszą jakieś malutkie gówniarki, w sensie wiecie o co chodzi, nie wiem, może mają 10 lat, coś takiego i jakby mnie to śmieszy strasznie i jakby ja po prostu jak widzę tego Robloxa, to ja nie wiem, słuchajcie, ja nie wiem, ale pisaliście mi, że nagra jeszcze jeden odcinek z tej gry, także słuchajcie, to jest chyba ostatni odcinek. Ja już nie nagram, nie będę tego nagrywać, ja w ogóle nie wiem, o co w tym chodzi, ale dobra, słuchajcie, oczywiście łapkujcie koniecznie, jeżeli chcecie więcej. No jak tutaj będzie dużo łapek, to nagram kolejny odcinek, no i jeszcze możecie suba zostawić, wiadomo. I co jeszcze? No i zapraszam na mojego Instagrama, Milka przez 2a oraz ten na mój sklep. Dobra, czekajcie, ja nie mogę tutaj wejść, ja nie mogę, dobra, bez sensu. W ogóle czekajcie, bo ta gra jest strasznie głośna z tego, co widzę. Ja nie wiem, gdzie mam chodzić, ja w ogóle nie wiem, czy mam jakiś łuk, tak jak w Minecrafcie. Chłop w ogóle dobija się tutaj do ściany. Survival Expa, nie wiem, co to jest to na górze, ale okej, słuchajcie, spoko, damy radę. Co on tam robi? Czemu ja tam nie mogę być? Ja też tam chcę być. Jak mam tam przejść, słuchajcie? Ja nie mam pojęcia, dobra, słuchajcie, jakoś damy radę, ale tak, idziemy sobie tutaj do domu. Nie wiem, co to jest, czy dom, czy co. Ale jakby idziemy sobie tutaj i widzę, że tu jest takie coś. Dobra, słuchajcie, możemy sobie tutaj zejść w takim razie. Nie wiem, czy ja mogę tutaj zabijać już, czy coś takiego. Chyba jestem niewinna, tak mi się wydaje. Ja w ogóle jestem tajnikiem w tej grze, to jest mega przykre. Jo, ale fajnie tu jest, dobra, idziemy tam. Tam ktoś czeka, mam nadzieję, że on nie jest mordercą, bo to jest Murder Mystery, czyli tak, no wydaje mi się, że wygraliśmy. Jak to się stało? Nie wiem, ale się cieszę. Wygraliśmy, widzowie, grałam, pierwsza moja gra w życiu i wygrałam, no pięknie, dobra, słuchajcie. O nie, co tu się dzieje, okej. Nie wiem, nie mam pojęcia, bo musimy czekać na grę teraz. Czemu ja chodzę w ogóle? Dobra, słuchajcie, nie mam pojęcia, ale jakby, no jest to fajna gra, prawda, jakby jest mocno, musimy teraz czekać na swoją kolej, czy coś takiego, ale jakby okej, siema, patrzcie, to jestem ja, w ogóle jestem brzydka, muszę jakoś ogarnąć sobie, ja nie wiedziałam, że to mogę przyjść, dobra, zarąbiście. W każdym razie nie no, bardzo fajnie, co tutaj mamy jeszcze? Okej, to są jakieś nowe rzeczy, jakieś tam reklamy, tutaj nie wiem, co to jest. To są jakieś te, nie wiem, Robluxy, może, ja nie wiem, ja się na to w ogóle widzę, a ja w ogóle nie znam jakby przekazu tej gry. Okej, widzę, że się ładuje mapa, także zaraz chyba będziemy grać, mam nadzieję przynajmniej, że tak będzie. I ten, możemy sobie nawet usiąść, patrzcie, dobra, sobie siedzimy. Okej, czekajcie, jak to zrobić? No nie mogę usiąść, ale dobra, słuchajcie, nieważne. W każdym razie, o, teraz mnie tutaj, słuchajcie, ten, jestem znowu niewinna. No kurde, czy ja mogę być jakimś mordercą, żeby było ciekawie? Ja ten odcinek nagrywam, halo, uuu, byłoby śmieszne, jak byłabym mordercą, bo nie mam bladego pojęcia, jak to się robi. Okej, zaraz się zaczyna, o, nie mogę tam przejść, o, szkoda wielka w sumie. Dobra, słuchajcie, patrzcie, mamy pieniążka, także ja sobie tu, ja nie wiem, <laughs> chodzi o to, że mam sobie zbierać pieniążki.
Ja właśnie umarłam? Chyba tak. Okej, zostałam zabita. Wiecie co? To jest nieważne. Ważne jest to, że przetrwaliśmy naprawdę <laughs> dużo. Jakby ja naprawdę, ja nie ogarniam tej gry. Ta gra to jest, szczerze powiem, ja przepraszam, jeżeli kogoś obrażę, ale w moim jakby takim mniemaniu i odczuciu jest to najgorsza gra, w którą kiedykolwiek grałam, dlatego że uważam, że ona nie ma w ogóle żadnej, wiecie, no bo po prostu nie wiem, o co w niej chodzi tak totalnie, także no możecie mi pisać, o co w tym chodzi. Czemu jestem taka blada? O nie, ja chciałam się zobaczyć. Okej, cześć Milki, to jestem ja. Okej, wiecie co, nie wiem. Po prostu, słuchajcie, czekamy, aż zacznie się arenka i zobaczymy, słuchajcie, jak będzie w następnej arence, czy to przeżyjemy, czy też nie. Okej, ogólnie to sorry, że nie jest arenka, ale ja tutaj patrzę się na czat i tutaj nastąpiło zerwanie. Ktoś teraz ze sobą zerwał. I widzę, że mordercy wygrali, ale to jest nieważne, jakby przed chwilą to była poważna rzecz, bo tutaj było zerwanie jakieś na czacie. Ja nie wiem w ogóle, co tutaj się dzieje, to są jakieś ja nie rozumiem. Tam widzieliście sami, że jakieś baby pisali, to spoko serduszko, kim wy w ogóle, co to są za ludzie, tego nie ogarniam, co to jest za tryb, jakby na czym to polega. Czy mogę ich dodać do znajomych, mogę sobie na przykład na nią nacisnąć i ją dodać, czy coś? Nie mogę, słuchajcie, nie wiem, tu mam w ogóle ten czat, ale ja nie chcę tam nic pisać, bo się trochę boję. I śmieszy mnie to. Szkoda, że nie widzicie tego czatu jednak, bo jest mega śmieszne, bo tutaj ktoś zapytał, grasz na telu, co nie? Jakby śmieszy mnie to strasznie, bo to jest takie cringe'owe, bo to takie dzieciaczki piszą i to jest zabij mnie po prostu, co jest, albo baby, no co ja w ogóle nie ogarniam, słuchajcie, nie rozumiem. Ale please, jak macie 10 lat, to nie przeklinajcie, bo to nie jest śmieszne jak coś, tak wam tylko mówię, więc nie przeklinajcie w Robloxie, jak macie 10 lat, bo to jest po prostu cringe'owa totalna. Okej, ale zaczynamy, słuchajcie, w końcu, także mega się cieszę. Dobra, o, jestem niewinna, no i mam 7% szans na bycie mordercą. Czy ja mogę kiedyś być tym mordercą? Ja nie wiem, słuchajcie, nie mam pojęcia, o co chodzi. W ogóle tu mam jakąś spluwę i nóż. Kurde. Damn, mocno, mocno. Czy ja mogę tym robić? Mogę kimś zabijać? Nie wiem, dobra, wiecie co? Ja naprawdę jestem... Możemy się położyć. I wish teraz spać, jest 22 teraz, jak to nagrywam. Właśnie, czemu oni w ogóle nie śpią? Czemu oni nie śpią? Okej, masz Discorda, się tutaj Wow! Co tu się stało? Bo tutaj się ktoś pytał, czy ma Discorda. Dobra, idziemy sobie tam, nie wiem, dobra, nie lubisz pierogi, co to są za pytania? Dobra, nieważne. Kurde, jak mam iść? Okej, dobra, tak się, w końcu mam jakieś pieniążki. No jak mam to? O, dobra, może się troszkę przybliżę, będzie nam łatwiej chodzić, chociaż nie wiem, dobra. W ten sposób. Zbieramy sobie ten cały hajs. Ja nie wiem, słuchajcie, co ja tutaj robię, ja po prostu <laughs> sobie chodzę tutaj i latam. Nie wiem, zastanawiam się, czy jak za pieniążki będziemy mieć jakiś łuk, tak jak to się robi, wiecie, w Minecraft. <gasps> Uuu, tam jest jakaś ten, ktoś zabija, ja nie mogę, szybko, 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 szybko. Można tu kucnąć shift? Co ja robię? Ja nie chcę się wspinać, co? Dobra, musimy tutaj przeczekać, bo on mnie zabije, jak tu wyjdę, tak? Czy nie? Możemy wyjść przez okno? Chyba nie, dobra. No i znowu zostałam zabita, naprawdę. Widzowie, ta gra jest bez sensu. Nie no, masakra, po prostu ta gra jest masakra. Ja nie mogę, jakie są w ogóle... Jo, jak oni tutaj przeklinają!
Ja jestem w szoku, oni mają po 10... Nie no, widzowie, nie róbcie tak, bo to jest cringe'owa totalna. To jest po prostu taka cringe'owa. <laughs> Ja pierniczę, ja jestem w szoku w ogóle, na jakim poziomie jest ten Roblox. Naprawdę, masakra jakaś. Te dzieciaki mają po 10 lat. Ja nie chcę tego pokazywać za bardzo, wiecie, o co chodzi, więc tak staram się nic nie pokazywać. No ale ja jestem za... Czemu mi z jakieś serduszka lecą? Czemu mi tak nie lecą? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Ale powiem wam tak, totalna masakra. Ja nie pozdrawiam takich osób i nie podzielam takiego zachowania, więc widzowie, serio, please, nie róbcie tak. Dobrze, widzowie, dobrze. Ogólnie to ładuje nam się, słuchajcie, tutaj mapa i jeżeli chodzi o ten czat, ja jestem po prostu zafascynowana tym czatem, naprawdę. Ja cały czas go czytam i jest, ja nie dowierzam, po prostu nie dowierzam totalnie. Ale okej, znowu jesteśmy niewinni i mam teraz coraz więcej szans. Czemu on siedzi, a nie ten? Czemu tak jest? Kycy Ania? Okej. Dobra, w każdym razie, możemy tutaj windą jechać? Jak mam jechać? Ej, no nie jadę, dobra, wiecie co, nie rozumiem tego troszeczkę. Wiecie co, naprawdę, no przepraszam, ja naprawdę nie potrafię grać w tą grę i musicie mi to wybaczyć, ale fajnie się bawię, okej? Gruntu, no mój pieniążek, no i zabrała mi pieniążka, no. Kurde. Okej, a to jest ta para chyba, to jest ta para, okej. Spoczko, spoczko. Widzę, że tutaj ktoś po angielsku w ogóle pisze na tym czacie, <laughs> ale mnie to nie interesuje, ja tutaj sobie czytam, jak się sobie dodają się na Messengerze, na Messengera i na Snapa, czy coś takiego, nie wiem, nie wiem, please help me, co? Czemu oni tutaj chcą pomocy? Dobra, nie rozumiem tego czatu, naprawdę. Dla mnie to jest za mocne. Okej, idziemy sobie, ja sobie po prostu tutaj, ja jedyne co tutaj robię, serio, zbieram pieniążki. Czemu ja tak, oni nie, ja teraz, ja też tak chcę siedzieć. Naciskam wszystkie możliwe przyciski i nie siedzę. Nie wiem, możecie mi napisać jakieś protipy, jak w to grać i jakie przyciski <laughs> mam naciskać, żeby siedzieć. Dobra, sobie zabierzemy stąd pieniążka, o, tutaj nam jeszcze wyskoczył, bierzemy to, ej. Dobra, bierzemy jeszcze stąd pieniążki. Nie no, ta gra totalnie nie ma sensu, ale spoko, jakby jest dobrze, słuchajcie, ja się świetnie bawię. Okej, tu jest ten, jak to się mówi, czarny, nie, po prostu zaułek. Słyszałam jakąś... Dobra, słuchajcie, musimy się skryć. W duszki, w duszki, w duszki, szybko, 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 szybko. I lecimy, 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 lecimy. Dobra, ojejku, nie wiem, jak ja nie zginęłam. Nie wiem, czy on żyje, czy nie. Ale uciekamy stąd, słuchajcie, szybko. Nawet nie wiedziałam, kto to był. Jo, kino! Jaka akcja, ale bym poszła sobie do kina teraz, widzowie, serio. Ale super, dobra, ja w ogóle, najgorsze jest to, że nie znam tych map. Nie, powiedz, że mnie nie zabijesz, powiedz, że mnie nie zabijesz. Czy się mogę tutaj schować? Nie widać mnie tutaj, prawda? Co nie? No chyba widać. Zostaw mnie, nie zabija. Ła! Co ona robi w ogóle? Dobra, słuchajcie, idziemy może tam. Nie no, ej, no zarąbiście, I wish być w kinie teraz. Dobra, patrzcie. Możemy sobie tutaj oglądać, może mogłoby tutaj coś być, ten, moje odcinki puszczone na przykład. To by było coś, słuchajcie, moje odcinki tutaj, dobra. To było dobre. Okej, nie wiem, co to znaczy. Już mam full tych a ja mogę coś za to kupić? Shop.
Dobra, ale nie wiem, o co chodzi. Dobra, więc mamy takie coś, tylko że ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Ja nie wiem, co mogę kupować. Ej, to jest drogie strasznie. Za 1000 tych dopiero. Ja mam 40. I co ja niby mam za to kupić? Jak ja mam 40, a to są takie same drogie rzeczy. Jakieś... No, ja nie mogę. No i czy mnie na coś stać w ogóle? Okej, możemy wymienić. A, to trzeba kupić. Dobra, to wiecie co? Jednak nie. Jednak nie, słuchajcie, to był żart. Nie, wiecie, dobra, ja koniec, koniec. Ja się nie będę w to bawić, ja po prostu nie rozumiem. Wiem, że mam full, ale ja nie wiem, jak mam to wydawać. Nie wiem, co ja mam z tym zrobić. O nie, już myślałam, że... Uuuu! Czemu ona mnie nie zabiła? Come, come here? To nawet nie jest poprawnie napisane. Ja sam mogę pływać tutaj, jasny gwint. Jo, co to jest za ziomeczek? Czemu jest taki dziwny? Okej, i mnie po prostu gonisz z nożem. Co oni robią? Jakieś scenki w ogóle robią. To jest Uno. Siema, dobra, ja sobie siedzę z tym typem. O co tu chodzi? Co tu się w ogóle dzieje w tej grze? Okej, wygraliśmy, nie wiem jak, ja mam dość tej gry, nie ogarniam tego Robloxa, także to jest na tyle z tego odcinka. Serdecznie wam dziękuję za to, że byliście do końca. Wybaczcie taki film dziwny, ale ja nie rozumiem, ja potrzebuję Elizy, także jak Eliza wróci, to słuchajcie, mam nadzieję, że ogarnę, ale na razie słuchajcie Robloxa, ja sobie zostawiam tego Robloxa i tego nie nagrywam. To nie jest po prostu gra dla mnie, także serdecznie wam dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. Widzimy się jutro o godzinie 18:30 oraz o godzinie 15:30 na moim drugim kanale, jak codziennie. Także serdecznie zapraszam. Do zobaczenia, miłego dzionka, wieczoru, w zależności od której godziny to oglądacie. Pa, pa i widzimy się później. Cześć!